Przed 1939 roku w przedwojennej Polsce siedziba rodziny Baczewskich znajdowała się o tutaj w rynku 31, gdzie w 1923 roku znany artysta, rzeźbiarz i architekta Bronisław Wiktor starą XVI-wieczną kamienicę przebudował i ozdobił w stylu Art Deco specjalnie na firmowy sklep rodziny fabryki Baczewskich. Z tego czasu zachowała się piękny wystrój fasady, gdzie zwracamy uwagę na ten ogromny, piękny art decowy balkon, a również jak i tarczę z datą. Firma przez Baczewskich została zasnowana w 1782 roku i po dzień dzisiejszy można tutaj wypić starą nalewkę wiśniową, słynną wódkę Baczewskiego i również posłuchać dawnych melodii przedwojennych lwowskich, jeszcze z czasów baciarskich, oczywiście w języku polskim. Wchodzimy do jednej z najbardziej miłych miejsc tej restauracji, a właśnie ogród zimowy, w którym już słyszymy piękne melodie przedwojennego polskiego Lwowa. A w sklepie obok oryginalne wódeczki i nalewki według starych receptów Baczewskiego, którego portret wprost przed nami. I tutaj zawsze można nie tylko kupić dobrą wódkę, ale zdegustować nalewki, którym po 100, 200 i więcej lat. Stara, dobra tradycja żyje i kwitnie w starym sercu Lwowa. Oto piękna reklama z czasów przedwojennych. Kto jeszcze nie próbował wódeczek Baczewskiego, tej firmy z 1782 roku, cesarsko-królewsko uprzywilejowanej rafinerii spirytusu, fabryki najprzedniejszych likierów, prawdziwych polskich wódek, rosolisów i rumu, która dostała odznaczenie, nagrody na wielu międzynarodowych wystawach. CK, nadworny dostawca, pan Baczewski, samego dworu w Wiedniu cesarza Franciszka Józefa I, a złote medale, które tu widzimy, z wystaw od Paryżu i Brukseli do słynnej wystawy galicyjskiej 1894 roku. Konto tej solidnej firmy w bankach, najlepszych bankach Austro-Węgier, od Galicyjskiej Kasy Oszczędności w Lwowie do kas oszczędności banków w obydwu stolicach imperium, w Wiedniu i Budapeszcie.